Witam wszystkich bardzo serdecznie. Oto nasz sezon. Ktoś mi rzuca kłody pod, pod nogi, ale okazało się, że Koulibaly był przekupionym zawodnikiem. Ale teraz wszystko wróciło do normy. Colwill wszedł na jego miejsce. Colwill mówi, że Bimbaj nic nie przyjąłem, żadnych kopert nie przyjmuję. Bardzo dobrze, panie Colwill. Jedziemy. A to jeszcze coś ustawię sobie. No niestety, niestety. No ale to obrona źle mi chodziła. Z tym drugim meczu zwłaszcza. Z tym pierwszym z Legią Warszawą. No to wiecie, no. Legia to Legia. Mocny przeciwnik. Ale ten drugi powinien to wygrać, no. Było jak było, nie? Bimbaj, czy ta gra to jest pay to win? Tak. Jak ktoś weźmie pieniądze z obrony, to tak. A Koulibaly wziął, właśnie dowiedziałem, sto tysięcy euro. Dwa mecze. Łatwo policzyć. To ile za mecz? pięćdziesiąt. Szybko w głowie kalkulację zrobiłem. No i teraz akurat <clears throat> mój przeciwnik trafił na zespół zdenerwowany. Ibanez na boisko. Trzeba popróbować chłopaków. Bremer też.
Beto w każdym meczu z tych przegranych bramkę zdobywał. No i Sorloth. W początku w tym meczu. Wiem, że wszyscy liczycie na Sorlotha, że on przebudzi ten zespół. Jak teraz z tym kolesiem wygramy, to niestety mu trochę nabroimy, że tak powiem. <clears throat> On tam walczy o top tysiąc. A my walczymy, walczymy po prostu o lepsze jutro. Znowu Hurricane w ataku. Niedobrze. Skupmy się. To nie jest słaby zespół. Tylko Koulibaly był takim, można powiedzieć. Nie chcę mówić, bo już się denerwuję. Dobrze, zaczynamy. A mnie zdenerwował ten Koulibaly w ostatnich meczach.
Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à partida de hoje. Botafogo e Arsenal.
Sprawmy, żeby ten przeciwnik chociaż zapamiętał tą nazwę. Laga Specjalist. Beto. Sorloth. Robertson. Jest Sorloth na boisku. Mam wrażenie, że jak jest Sorloth na boisku, to ta gra tak jakby zwolniła. Jakby wszyscy zaczęli widzieć podwójnie. Ibanez. Sorloth. Żarty się skończyły. Robertson. Płasko, ależ piła. Robertson. Sorloth. De Paul. Wiecie, jak tutaj ma w tej drużynie pseudonim, pseudonim Sorloth? Jest. Jan Koller Brother. <laughs> Onana. Tutaj nie przyjechaliśmy przegrać. Robertson. Kurczę. De Paul strzelec z bramki. James. Płasko. Robertson. Bardzo dobra piła do Mendeza. Mendes wraca się. Ależ błąd Mendeza. Ibanez. Nie nadążę teraz. Ibanez, przyspiesz, przyspiesz. <laughs> Bimbaj, już nie mogę. Dobrze. Nie mogę szybciej już machać nogami. Dobrze, dobrze. Mendes. No nic za plecy, Schlotterbeck. Nic za plecy, dostał tutaj piłeczkę i już zgubił krycie tam. Chyba Ibanez. No nic, Onana. Spokójmy grę. Spowodujmy tak. Nie denerwujcie się, panowie. To my, to my tutaj nie jesteśmy yy, chłopcami do bicia, tylko my jesteśmy faworytem w tym meczu. Aha, dobra, Bimbaj. Nie wiedziałem. No to już wiesz. Sorloth.
Robertson. Bremer. De Paul. Sorloth. Sorloth? Aż zdjęcie zrobiłem mu. Beto, nic. De Paul. No kurczę, aż mi się wcisnął tam. Onana. Sorloth. Onana. Mendes. Beto. No nic, Beto się nie może odnaleźć. Robertson, Beto. Kurczę no. Schlotterbeck. Onana. Szeroko. Robertson. Ucieka. Messi tutaj się opokiwać sobie, ale Mendes... Mendes tutaj się, tutaj chyba już wczuł się z drużyną razem. Sorloth. Beto. Znowu błąd Beto. Jest na górze Messi. Sorloth. Sorloth. Widać, że on w zespole już grał z samym Janem Kollerem. De Paul, długa piłka, Robertson. Sorloth. Ładnie mi zrobił, dobrze, dobrze. Onana nie da sobie w kaszę dmuchać. Beto. Beto, noż ty chamie nieskrobany, no. No właśnie, troszkę zabrakło. Mogłem przerzucić nad bramkarzem, może coś, nic, coś z tego, nic. Pires. Ale miesza, ale miesza, ładnie pomieszał, no. Super. Beto, znowu ten jak kaleka biega normalnie, jak kaleka normalnie. Ibanez. Ibanez przyspiesza, faul? Nie, nie było. Mendes. De Paul. Ucieka Beto. Bierze na plecy. W plecach i do domu idzie. Beto walczy. De Paul. Ale się nam ta zaostrzyła gra. Zła wrzutka. Zła wrzutka była. De Paul na plecach siedzi.
Robertson i Messi. Messi. Czerwona. Masz ty. Robertson. Beto. Schlotterbeck. No nie, no nie, no nie, nie gadaj, że znów tak coś. Onana.
Um minuto de acréscimo.
Wojtek. Sorloth. No mamy jeden jeden, ale to... My to po zwycięstwo przyjechaliśmy. Tak w każdym meczu, nie? Oh.
Senhoras e senhores, os souvenirs da partida de hoje já estão à
Tak jak w każdym meczu mimo walczy o zwycięstwo. De Paul. Bremer. James nie da, nie da sobie w kaszę dmuchać jakieś sztuczki piłkarskie. Onana, James. Długa piłka. Robertson. Zauważył Mendesa końce, końcem tego uszu. Technicznie. Aj ty. Onana, dobry mecz. No i faul, faul, faul. Onana super gra, panowie, super. W tych przegranych meczach też super grał. W tym w ogóle Koulibaly tylko. Koulibaly taki dobry. Ibanez też się spisuje. No, po jego błędzie padła bramka, nie przykrył. Wziął go napastnik na plecy, no i tak to się kończy, nie? Wi nie dogonił.
Substituição.
Grajmy na Sorlota. Sorloth. De Paul. Długa piłka Ibanez. Ups. Schlotterbeck. No jak to przeszło? Ładnie. Bremer. Beto. Skante. Kurczę, no taki ten słaby Beto jest, przecież powinien zmieść podłogę nim, zamieść. Spokojnie, spokojnie panowie. Onana. Dobrze. Bremer. Długa piłka. Robertson. Moż ty.
Nasza? O, i teraz brama wpadnie. Pechowe mam te mecze. Pechowe. James, blokuj długi. De Paul, strzelec bramki.
Público presente na partida de hoje, setenta e um mil quinhentos e cinquenta espectadores.
Beto. Onana, bezbłędny dzisiaj. Tak jest, mówię o nim cały czas. Paul, nic. Messi, trzeba na niego uważać, bo ten koleś coś drybluje. Ale Ibanez na pozycji. Rozpędza się Ibanez. No ładnie, ładnie. Jan, Jan Koller wchodzi na...
Substituição no time do Botafogo.
O nie, nie, nie ma Jana Kollera.
Camisa vinte. Vai ser substituído pelo jogador camisa dez.
Znowu na krótko. James. Moja wina, moja wina i to bardzo duża. Ibanez, długa piłka, nie ma co się czaić. Beto. Przyspiesza, przyspiesza De Paul. Aż tu, tutaj nic się nie dzieje, no. Giroud na boisku, trzecia noga. Schlotterbeck, spokojnie. Giroud. Robertson. Oj, znowu na styk. Onana, bezbłędnie dzisiaj. Onana, ponownie Onana, ależ mecz się rozgrywa. Beto. Onana, ależ czuję grę. Dzisiaj tego dzień jest. Wyprowadza atak, broni, wszystko robi. De Paul. James. Mendes. Nic z tego. Nic z tego, to może być kontra, da? Ibanez. Ibanez czeka na pojedynek z Messim. Ibanez.
Nic nie mogłem zrobić. Miałem switch wcześniej, by pomógł może na tego, na obrońcę, ale to ciężka sytuacja była do powstrzymania. Tutaj Ibanezem nie na raz, dobrze było. Ale w tempo mu zagrał. No właśnie, mogłem takie gdybanie, nie? Mogłem bardziej agresywnie zagrać Ibanezem, ale to się wiąże z tym, że Messi by ją mógł objechać.
Marcado para o Arsenal. Camisa noventa e sete.
Tak i tak niedobrze, nie? Beto schodzi, Osimhen wchodzi na ostatnie minuty.
Substituição no time do Botafogo. Camisa nove. Camisa vinte e um.
Ktoś tu na czas gra.
Deixando o campo para a entrada de camisa oito.
Chyba dobrze.
Camisa quarenta e cinco.
No nic, tak jest czasem, nie? Moi chłopaki są załamani trochę. Troszkę tak. Ten jeszcze na czas zagra z dwa razy, bo się boi.
Teremos três minutos de acréscimo.
Onana. Mendes. Oj, tutaj błąd był akurat. Ibanez, znowu z tym Messi. Znowu ten Messi, pojedynek Ibanez Messi. No nie, no, no nie ma szans Messi. Dobrze ma kolegów wokół siebie. O, panie sędzia, czerwona z boiska Vieira. Hej, cześć, na razie. Do piłki podchodzi James. James. Daleko, blisko. Troszkę mnie troluje. James nie patrzy. On jest skupiony na lewym rogu. James? Niepotrzebnie dodawałem siły. Ech, szkoda gadać, no. No ale postawiliśmy jakieś warunki. Trochę małe, ale... Trzecia porażka z rzędu. Tutaj nikogo nie winię w tym meczu. Nikogo. Może trochę Ibaneza. Ibaneza? Nie, to też. To też była kwestia. To mogę wybronić jakoś, nie? No się trafiły chłopaki, nie? Tutaj też szybko poszło, nie? Pyk, pyk, pyk. Hej, cześć, na razie. Z Legią też przegrałem. Dobra, trzymajcie się i do jutra. Może coś ugramy.